Hej, cześć, witajcie, ja jestem Lolek, a dzisiaj nagrywamy odcinka z Q&A. Tak jak mówiłem, odcinek może się pojawić dziś, jutro albo pojutrze. Pojawia się dziś, bo nie chcę was więcej trzymać z tym Q&A. Więc zaczynajmy. Tu moje komentarze, tu kolegi, coś nie jest ważne w ogóle, bo no, nie jest ważne. Okej, pierwsze pytanie od LOL Troll. Jaki jest twój ulubiony kadłub oraz wieża? Mój ulubiony kadłub to szerszeń, a wieża to albo Firebird, albo Thunder. No coś z tych dwóch rzeczy. I do której klasy chodzisz? Chodzę do czwartej klasy. Jak coś, no i tyle. Okej, kolejne pytanie od Vertex.pl. Grasz na komputerze czy na laptopie? Gram na komputerze, słuchaj, gram na komputerze. Pytałeś się mnie o to już kilka razy na Skype'ie, ale gram na komputerze. Okej. Kolejne pytanie od ziomek mój. Ile czasu grasz na koncie lolek 123456? Na tym koncie gram z miesiąc, troszkę więcej. Jest to moje konto, nikt inny poza mną nie zna do niego hasła, więc no. Ile masz lat? Mam 10 lat. Easy, easy. Czy zrobisz jakiś konkurs? No właśnie planuję zrobić konkurs na konto Killer 32 2 7 14 w Tanki Online. Możecie sobie zobaczyć. Kolejne pytanie, co ile masz lat? Drugie kolejne pytanie, tajemnica YouTube'a. Ile masz lat, to już było? Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Warszawie. Więcej informacji ci nie udzielę. Jak nazywasz się w realu? Imię i nazwisko. Nazywam się Łukasz Wasielewski. Nie Wasilewski, tylko Wasielewski. Kolejne pytanie od Oufa Tanker. Jaki najbardziej lubisz sport? Najbardziej lubię sport piłkę nożną. A jaki najmniej? Najmniej lubię basen i tyle. <laughs> No. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Więc narka.